I'm the one who built the tower, I'm the one who holds the power, so come on, rise up, shout it louder. I'm the one who built the tower.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a ze mną Luna, tegoroczna reprezentantka Polski w konkursie Eurowizji. Cześć, kochana.
Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo mi miło.
Mi także bardzo miło, przede wszystkim ogromne gratulacje. Czy ty spodziewałaś się tego, że tak to się zakończy?
Bardzo dziękuję. Muszę przyznać, że naprawdę zupełnie się tego nie spodziewałam. Eurowizja była moim marzeniem od wielu, wielu lat tak naprawdę, a od zeszłego roku takim już bardziej wyraźnym marzeniem, że tak powiem, bo poczyniłam kroki ku temu, żeby zgłosić się na tę Eurowizję do preselekcji. Natomiast nie spodziewałam się naprawdę, że to będę ja. Zupełnie nie.
Tak się zastanawiam, jaka była ta twoja pierwsza reakcja, bo my to, że ty będziesz nas reprezentować, dowiedzieliśmy się tego dzisiaj, ale ty wiedziałaś już wcześniej.
No ja się dowiedziałam dosłownie 2 dni temu, więc też no nie było to tak też dawno. I w zasadzie cały czas nie dowierzałam trochę w to. Ja dostałam tą kartę, ten bilet podczas wywiadu właśnie od telewizji i to był naprawdę no, taki moment, że aż zaparło mi dech po prostu w piersi. Ja nie wiedziałam, co się dzieje po prostu. Byłam absolutnie zaskoczona i poruszona. No i z racji, że tylko ja to wiedziałam, to ja sama w to trochę nie wierzyłam. I jeszcze dzisiaj, no dopiero w momencie, kiedy wyszłam z tego pytania na śniadanie, zobaczyłam jakieś artykuły, to wtedy zobaczyłam, to ja, <laughs> jedziemy.
Jak zareagowali twoi bliscy? Czy w ogóle udało im się dotrzymać to w tajemnicy? No bo faktycznie jakieś wpadki się zdarzały. Ja widziałam gdzieś TVP miało wpadkę, potem na stronie Eurowizji. No ale jednak trzeba było to wszystko utrzymywać w tajemnicy.
Wiesz co, tak, a ja dobrze trzymam, mam wrażenie, że tajemnice i sekrety i ja nikomu prawie o tym nie powiedziałam. Także no nie było co rozgadać tak naprawdę, a te jakieś fakapy to nie po mojej stronie.
Nie po twojej stronie, ale widziałaś, słyszałaś?
<laughs>
Trochę spowodowało to stresu u ciebie, że oni gdzieś tam się wysypali wcześniej?
Wiesz co, starałam się na to nie zwracać takiej uwagi. Ja trochę się też tak chciałam wyciszyć odrobinę przez ten weekend. Oczywiście no, nie udało się do końca, bo nie wyspałam się, chociaż chciałam się wyspać, ale były takie emocje. Ale starałam się jakby wtedy o tym tak jakoś nie myśleć, tylko po prostu przygotować się teraz na ten dzisiejszy dzień tak naprawdę.
No i jak ty się czujesz?
Jejku, czuję, teraz już troszeczkę tak zeszły ze mnie emocje, już jak teraz z tobą rozmawiam, ale no czuję się po prostu, mam taką adrenalinę, taką moc emocji teraz. No jestem po prostu bardzo, bardzo szczęśliwa.
Mhm.
Na pewno czytałaś też reakcje internautów. Są skrajnie podzielone, bo jest bardzo duża część ludzi, która ci kibicuje i trzyma kciuki, ale niestety, jak to zwykle, ja mam takie poczucie, że jest swego rodzaju powtórka z historii, jest także spora krytyka. Jak z tym sobie radzisz?
No ale myślę, że to co roku tak będzie. To nie ma, chyba to nie ma znaczenia, czy to będą preselekcje wewnętrzne, czy zewnętrzne. Po prostu no, nikomu nigdy w pełni się nie dogodzi, bo każdy też ma inny gust, każdy ma innego faworyta, każdy lubi inną muzykę. I nigdy nie będzie tak, że wszyscy będą zadowoleni. Zawsze będą jakieś podziały, więc ja wiedziałam też, że tak się wydarzy, no bo nie spodziewałam się, że nagle po prostu cała Polska 100% będzie tylko pozytywnych komentarzy, bo nigdy tak nie jest i no i może nawet lepiej, bo ja też się cieszę, bo te negatywne komentarze ja mam jeszcze bardziej teraz taką ochotę i znajduję sobie też taką siłę, żeby jeszcze bardziej pokazać, że ja dam radę. Że słuchajcie, że będzie dobrze, naprawdę.
Jak to się mówi, nie można być zupą pomidorową, nie wszyscy będą cię lubili. Najważniejsze jest, żeby znaleźć w sobie właśnie taki sposób, żeby po prostu się z tym pogodzić. Ty masz to w sobie od zawsze, czy musiałaś nad tym pracować?
Musiałam nad tym pracować i nadal w zasadzie nad tym pracuję, bo też jestem bardzo wrażliwą osobą i no czasami potrafię wejść w te komentarze, jak się już zagłębię w tą lawinę, no to wtedy już potrafię odpłynąć na wieczór i na przykład no już bardzo źle się poczuć, ale uczę się, no, żeby jednak nie traktować tego po prostu tak personalnie, nie zagłębiać się w to aż tak, bo hejt dla samego hejtu no nic dobrego nie przynosi, ani dla osoby hejtującej, ani dla osoby hejtowanej. To jest po prostu tylko i wyłącznie taka negatywna energia, która działa w dwie strony i no i cóż mogę rzec? No ja tylko mogę wysyłać dobrą energię i robić swoje i patrzeć przede wszystkim na te pozytywne komentarze, na to, jakie też wsparcie otrzymuję i jak moi fani, ale też i nowi słuchacze mnie odkrywają i trzymają za mnie kciuki.
Zatrzymam się przy tych komentarzach, bo gdzieś tam zawsze do tego drążą. Czy był jakiś taki, który cię szczególnie zabolał?
Nie wiem, na przykład jeśli chodzi o takie komentarze dotyczące jakoś mojego wyglądu, to one zupełnie, a na przykład ja zupełnie na nie nie zwracam uwagi, bo to też nie jest coś, na co mam wpływ i to mnie akurat nie rusza. Natomiast takie komentarze dotyczące mojej twórczości, dotyczące mojej muzyki są bardziej bolesne. I na przykład no, troszeczkę byłam zaskoczona na przykład komentarzami dotyczącymi piosenki The Tower, że jest to mainstreamowa, popowa piosenka i że jak mogłam taki tani, miałki pop. I to mnie trochę zaskoczyło, bo wszystkim tym, którzy tak piszą, no to też zapraszam do zapoznania się z moją inną twórczością, do posłuchania mojej płyty, mojej epki, gdzie to nie jest taka muzyka, a tutaj ja jadę na Eurowizję. Ja chcę zaprezentować się z piosenką, którą polubią ludzie.
Więc trochę te komentarze tutaj mnie tak zaskoczyły i tutaj akurat mi się zrobiło smutno, bo zawsze staram się jednak podchodzić tak bardzo z sercem do mojej muzyki i jak najwięcej emocji przekazywać nią. I mimo że to jest bardziej melodyjna propozycja, bardziej popowa i radiowa, to ma bardzo dużo w sobie mnie i tych emocji.
Tak, ja nie wiem, czy to będzie w zupełności profesjonalne, ale mogę odesłać na twoje koncerty, bo tak jak już powiedziałam chwilkę przed naszym wywiadem, widziałam cię po raz pierwszy na Flash Fashion Night, tam pokazałaś, co potrafisz i to była magia. Ja czegoś takiego jeszcze nie widziałam i nie przeżyłam. To było coś absolutnie świeżego, takiego świetlistego. Naprawdę, trudno mi to opisać.
Ojej, bardzo, bardzo dziękuję. Ja niesamowicie wspominam ten występ, ponieważ to miałam okazję występować no, podczas tak naprawdę pokazu mody. I to było też wspaniałe, bo ja uwielbiam oglądać te występy z Victoria's Secret, jak artyści tam występują podczas tego pokazu i to jest w ogóle wspaniałe, jest połączenie muzyki i mody. I to było dla mnie no, niesamowite doświadczenie i bardzo, bardzo to mile wspominam.
Ale wiesz, co było fajne? To tu trochę takich zakulisowych smaczków, że ja siedziałam w jednym z pierwszych rzędów i wszyscy pytali, kto to, kto to? Ale super, ale nie... No i właśnie, teraz pytanie, w takim razie kim jest Luna?
Kim jest?
Jakbyś siebie opisała?
Chyba najtrudniej się siebie samego opisuje, ale Luna jest po prostu sobą. Jestem osobą, która kocha muzykę i kocha ludzi, kocha też kosmos, księżyc i dobrą, pozytywną energię i która chce, żeby inni razem z moją muzyką wzrastali i chce wnosić jak najwięcej światła.
Dzisiaj na twój temat jest mnóstwo nowych artykułów, wszyscy googlują, kim jest Luna, ale tak naprawdę nigdzie nie ma twojego imienia. To jak to z tym imieniem jest?
<laughs> Nie mam mojego imienia, bo nawet wiele osób myśli, że mam na imię Luna i w zasadzie się nie myli, ponieważ niedługo będę miała na imię Luna, bo zmieniam właśnie swoje imię. Bo tak po prostu gdzieś ta postać, ten pseudonim artystyczny tak jest ze mną zżyty i tak jest mi bliski, że już będę tylko Luną.
A skąd on się wziął? Jakie były początki tej historii?
Ten pseudonim wziął się przede wszystkim z mojej takiej miłości do kosmosu i do księżyca. Ja uwielbiam wpatrywać się w gwiazdy, w księżyc i zawsze czułam jakąś taką, no trudną do wytłumaczenia w zasadzie łączność z tym księżycem, że on był jakąś taką moją inspiracją, takim dobrym trochę duchem.
Widziałam, że pogratulowała ci na Instagramie także Doda właśnie przy okazji też Luny. Czy to było dla ciebie zaskoczenie?
Tak, naprawdę bardzo, bardzo się ucieszyłam, bo to była jedna w ogóle z pierwszych gratulacji, jak tylko wyszłam dzisiaj z pytania na śniadanie, a z Dodą nie znam się osobiście, bo nie miałam okazji jej poznać, więc tym bardziej było mi bardzo, bardzo miło i też powiedziała, że mi wyśle swoje perfumy, które się nazywają Luna i są w kształcie półksiężyca.
Byłabyś idealną ambasadorką.
<laughs> No, do Malmo na pewno zabiorę te perfumy. No jaki inny zapach można zabrać? <laughs>
Pogratulowała ci także Justyna Steczkowska, a raczej, no właśnie, czy pogratulowała, czy nie pogratulowała? Ja widziałam gdzieś taki artykuł, ale tak naprawdę nie wczytywałam się.
Właśnie ja muszę przyznać szczerze, że jeszcze nie widziałam do końca tych gratulacji, bo to zostało opublikowane na jakimś stronie, w którymś z serwisów po prostu. I jeszcze nie widziałam, tylko widziałam chyba, że tam są gratulacje, więc jakby no, bardzo, bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło.
Wiem, że ty z Justyną Steczkowską współpracowałaś wcześniej, to jak do tego doszło?
Tak, właśnie to jest bardzo ciekawe, bo teraz gdzieś tam rywalizowałyśmy o tą wygraną na Eurowizję, a 2,5 roku temu bodajże, tak ponad 2 lata temu właśnie Justyna Steczkowska zaprosiła mnie do duetu, do takiego wyjątkowego, magicznego duetu, właśnie takiego połączenia jasnej i ciemnej strony trochę, taki
Faktycznie trochę taki yin-yang.
tak, trochę taki yin-yang właśnie na zasadzie kontrastów, nawet w teledysku ja byłam w bieli, Justyna w czerni, także była to niesamowita współpraca i też no, dla mnie absolutny taki zaszczyt, bo Justyna zaprosiła mnie do współpracy, kiedy ja debiutowałam, jeszcze nawet nie miałam swojej płyty wydanej, więc no, było to niesamowite wyróżnienie.
Luna, ja słyszałam też takie komentarze, aż mi jest w ogóle niezręcznie zadawać takie pytanie, bo tak jak już powiedziałam, mam déjà vu. Wcześniej, rok temu mówili, że to Blance rodzice kupili ten udział w Eurowizji. Teraz czytam takie komentarze o tobie, jak ty się z tym czujesz?
No, ja zgłosiłam swoją piosenkę na takich samych zasadach jak każdy, jak wszyscy. Jury, którego nie znałam, bo nikt nie znał składu jury, wybrało tę piosenkę i bardzo jestem za to wdzięczna. Myślę, że zawsze pojawiają się takie komentarze. Pojawiają się też komentarze, że wytwórnia, że rodzina, że coś. No <laughs> nie jest to prawdą. No, została wybrana moja piosenka, no i jestem bardzo za to wdzięczna, tak. Bardzo się cieszę po prostu, że ta piosenka się spodobała, bo mam nadzieję, że też spodoba się i słuchaczom, i spodoba się Europejczykom.
A jak reagujesz na takie pytania? Niektórzy ci mówią, że jesteś albinoską. Ja tak jak mówię, dla mnie to jest niezręczne, dlatego pytam, czy takie pytania cię w ogóle bolą, bo wiem, że nie jesteś.
Wiesz co, nie do końca mnie bolą takie rzeczy, bo ja tym bardziej taki hejt związany z moim wyglądem no nie jest niczym dobrym i ja po prostu na to staram się nie patrzeć.
Mhm.
Jasne. A kariera za granicą? Masz jakieś plany?
Mam pewne plany i dlatego też bardzo, bardzo się cieszę, że jadę na Eurowizję, ponieważ cały mój drugi album będzie w języku angielskim. Już jest tak naprawdę na finiszu, kompletuję wszystkie wszystkie utwory i liczę na to, że uda mi się też dotrzeć do słuchaczy nie tylko w Polsce, ale w innych krajach.
To kiedy ta nowa płyta?
Zobaczymy, jak wpłynie na też mój kalendarz Eurowizja, ale mam nadzieję, że pod koniec tego roku.
Mhm. Trzymam kciuki, zbliżając się ku końcowi, bo jeszcze przygotowałam dla ciebie szybkie strzały, ale przedtem, czy zaśpiewasz nam kawałeczek?
Z wielką przyjemnością. The Tower, tak?
Tak, The Tower oczywiście, eurowizyjny hit, który już niedługo będzie nucić cała Polska.
<laughs> I'm the one who built the tower, I'm the one who holds the power, so come on, rise up, shout it louder. I'm the one who built the tower.
Brawo!
No taki krótki, no bo co?
No, nie słychać moich braw, bo trzymam mikrofon, ale absolutnie jesteś magnetyczna.
<laughs>
Ja jestem zahipnotyzowana. Trzymam za ciebie wielkie kciuki. I na koniec te szybkie strzały. Czy jesteś gotowa?
Szybkie strzały? Ojejku. Dobrze, <laughs> już.
Horoskopy. Czy wierzysz?
Wierzę.
Randki z Tindera. Tak czy nie?
Nie.
<laughs> Dlaczego?
No to nie dla mnie.
Mhm. Doda czy Edyta Górniak?
Doda.
Dlaczego?
Bliżej mi do Aquarii.
Jasne. Czy zawsze chciałaś być sławna?
Nie myślałam o sławie, tylko o tworzeniu muzyki przede wszystkim.
Mhm. Największy red flag u drugiego człowieka.
Nieszczerość.
Mhm. Jaką cechę w sobie lubisz najbardziej?
Bycie sobą i bycie wiernym sobie.
A czy jest coś, czego nie lubisz w sobie?
No takie bycie upartym. Nie do końca to lubię.
Mhm. Zdrada. Czy potrafiłabyś wybaczyć?
Myślę, że tak.
O, to zaskakujące.
Myślę, że tak. Oczywiście byłoby to bardzo dla mnie trudne, ale trzeba się uczyć wybaczać.
Justyna Steczkowska czy Izabela Zabielska?
<laughs> Obydwie są wspaniałe, to nie można takich artystek porównywać.
I ostatnie, co powiedziałabyś dziesięcioletniej sobie, gdybyś miała taką możliwość?
You're the one who holds the power.
I to jest piękna puenta naszej rozmowy. Trzymam kciuki. Dzięki, Luna.
Dziękuję.
Powodzenia.
Bardzo dziękuję.